Wyjeżdżamy na zwiedzanie podziemi ratusza. My już prawie na miejscu, tylko musimy dojść teraz do ratusza. Nie będę nagrywał w ratuszu, więc tylko pokażę wam jakieś zdjęcia, jak się uda, bo w ratuszu jest w ogóle ciemno, tam będzie, bo będziemy zwiedzać podziemia jego, więc tylko wam pokażę zdjęcia, jak się uda.
La mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que esto solo empieza, mueve la cabeza, danza kuduro, la mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro.